Pytasz czasem, przyjacielu, skąd jest we mnie taka siła? Ja odpowiem tobie krótko, ta historia jest zawiła, bo nie jedna miłość w życiu tutaj prawie mnie zabiła. Dzisiaj dla mnie obietnice jakiekolwiek są już zbędne. Ważne czyny są, nie słowa, miłość to pojęcie względne. Czasem kochać można mocno i wyrażać to dosadnie, ale druga strona tutaj tej zagadki nie odgadnie. A więc po co się tu chlastać i wypruwać sobie żyły? Trzeba znieść porażkę godnie, wasze chwile się skończyły. Gdy na siłę chcesz tu stworzyć bajki piękne zakończenie, wtedy miłość nieprawdziwa ma tu dziwne zabarwienie. Nie ma szczerych już emocji, nie ma już kolorów tęczy. Każdy idzie swoją drogą i ze sobą się nie męczy. Lecz wystarczy trochę czasu, krótka chwila zapomnienia. Serce potrzebuje iskry, do miłości tu wskrzeszenia. Pytasz czasem, przyjacielu, skąd jest we mnie taka siła? Ja odpowiem tobie krótko, ta historia jest zawiła, bo nie jedna miłość w życiu tutaj prawie mnie zabiła. Dzisiaj dla mnie obietnice jakiekolwiek są już zbędne. Ważne czyny są, nie słowa, miłość to pojęcie względne. Ważne, czy natużna mocno i wyrażać to dosadnie, ale druga strona tutaj tej zagadki nie odgadnie. A więc po co się tu chlastać i wypruwać sobie żyły? Trzeba znieść porażkę godnie, wasze chwile się skończyły. Gdy na siłę chcesz tu stworzyć bajki piękne zakończenie, wtedy miłość nieprawdziwa ma tu dziwne zabarwienie. Nie ma szczerych już emocji, nie ma już kolorów tęczy. Każdy idzie swoją drogą i ze sobą się nie męczy. Lecz wystarczy trochę czasu, krótka chwila zapomnienia. Serce potrzebuje iskry, do miłości tu wskrzeszenia.